Jeśli stoisz w obliczu sytuacji, która wydaje się beznadziejna, wyzwania wymykającego się logice lub potrzeby, która wydaje się niemożliwa do zaspokojenia, wiedz, że nie jesteś sam. Święty Juda Tadeusz, święty spraw rozpaczliwych i spraw niemożliwych, czeka na ciebie, gotowy wysłuchać twoich modlitw i wyciągnąć rękę. Znany jest ze swojego współczującego serca i potężnego wstawiennictwa u Boga, oferując pomoc i pocieszenie tym, którzy z wiarą i pokorą ufają Mu w najciemniejszych chwilach. Wyobraź sobie spokój, jaki daje możliwość oddania swojego bólu, lęków i udręki w ręce kogoś, komu naprawdę zależy na tym, przez co przechodzisz. Święta Juda Tadeusz dobrze zna ciężar dźwigania ciężarów, które wydają się nie do uniesienia i nieprzespane noce w poszukiwaniu wyjścia. Rozumie udręczone serca, które tak wyczerpane zastanawiają się, czy cud jest w ogóle możliwy. A dla niego cuda są nie tylko możliwe, zdarzają się, zwłaszcza gdy ktoś przywołuje je z otwartym i szczerym sercem. Jest to zaproszenie dla was, abyście z odnowioną wiarą i odwagą zbliżyli się do święta Judy Tadeusza. Odkryjmy razem, jak może to wpłynąć na twoje życie w sposób, jakiego być może nigdy sobie nie wyobrażałeś. Możliwe, że oddając swoje trudności w ręce tego świętego orędownika, doświadczysz głębokiej zmiany, poczujesz się lżejszy i z sercem pełnym nadziei. Zaufanie święta Judy Tadeuszowi jest aktem poddania się, deklaracją, że mimo wszystko wierzy się w możliwość czegoś lepszego oraz w moc Bożej miłości i miłosierdzia. Otwórz swoje serce i pozwól, aby święta Juda Tadeusz szedł obok ciebie, inspirując cię i wzmacniając na każdym kroku. Kim był święty Juda Tadeusz? Święty Juda Tadeusz był jednym z 12 apostołów wybranych przez Jezusa, bliskim i oddanym przyjacielem, który żył i szerzył przesłanie miłości i zbawienia wraz z Mistrzem. Często mylony jest z Judaszem Iskariotą, tym, który zdradził Jezusa, ale prawda jest taka, że święta Judasz Tadeusz reprezentuje wszystko, co najwierniejsze i najbardziej oddane. Jego życie było czystym świadectwem pobożności, a przede wszystkim niezłomnej wierności Chrystusowi. Choć niektórzy mogą mieć co do niego wątpliwości ze względu na jego imię, święta Juda Tadeusz wyróżniał się jako jeden z największych orędowników za tych, którzy podobnie jak on toczą trudne bitwy i czują ciężar ludzkiego bólu. On nie tylko chodził u boku Jezusa, żył współczuciem i poświęceniem, zawsze gotowy wyciągnąć rękę i zaoferować przyjazne ramię najbardziej potrzebującym.
W swoich listach, w których wypowiada się tak bezpośrednio i dogłębnie, przypomina nam, jak ważna jest wiara, która się nie waha, która trwa aż do końca. Wzywa nas do odwagi i nadziei, zwłaszcza gdy życie zdaje się nas przytłaczać i wszystko wokół nas wydaje się ciemne. Jest przykładem tego, jak wiara może być naszym największym schronieniem w czasach burzy. Jego przesłanie wciąż rozbrzmiewa dzisiaj jako przyjazny głos, który zachęca nas do kontynuowania, wstawania po upadku i wytrwania pośród udręk. Dla wielu święty Judasz Tadeusz jest przyjacielem, który jest przy nas w najbardziej krytycznych chwilach, tym, do którego się zwracamy, gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte. I to nie tylko dlatego, że posiada tytuł świętego od spraw niemożliwych, ale dlatego, że całym sercem przeżył tę misję. Wie, co to znaczy być na dnie i znaleźć siłę, by spojrzeć w górę, dlatego tak wielu wielbicieli uważa go za źródło pocieszenia i odnowy. Święty Judasz Tadeusz to wyjątkowy przyjaciel, na którego możesz liczyć, nawet gdy wszystko wokół wydaje się walić. Jest żywym przykładem wiary dla tych, którzy stanęli w obliczu bólu niemożliwego, dla tych, którzy noszą w piersi tę cichą udrękę, którą niewielu ludzi naprawdę rozumie. Jest przy tych, którzy czują się uwięzieni, a mimo to uparcie szukają światła, powodu, by wierzyć, że jutro może być inne, że nadzieja istnieje i jest silniejsza niż jakakolwiek przeszkoda. Pomyśl o tym jak o bezpiecznej przystani, o obecności, która nas wita i inspiruje. Kiedy rozmawiamy ze święta Judaszem Tadeuszem, jest tak, jakby dusza odnalazła ukojenie, jakby powiedział: jestem z wami, stawmy czoła temu razem. Rozumie ciche bitwy, które toczymy pośród naszych wątpliwości i bólu, i obejmuje nas ze współczuciem. Jego miłość, kiedy dopada cię samotność, kiedy czujesz, że nie masz nikogo, kto mógłby dzielić twoje cierpienia, pomyśl o São Judas Tadeu. Wyobraź sobie, że jest przy tobie, jak przyjaciel, który nie pozostawia cię bez pomocy, który głęboko rozumie, jak to jest przechodzić przez mroczne, trudne chwile. Usłyszał tak wiele modlitw, tyle bólu i nadziei od ludzi takich jak my, że dokładnie wie, co powiedzieć twojemu sercu. Przynosi spokój, który koi, cichą siłę, która przypomina nam, że niezależnie od tego, jak ciężki jest ciężar, zawsze znajdzie się pomocna dłoń, która nas podniesie. Poczuj jego obecność przy sobie, nawet jeśli w ciszy. To jak światło, które powoli zapala się w środku ciemności, pokazując, że nie jesteśmy sami. Święty Juda Tadeusz jest tą bezpieczną przystanią, która decyduje się być z nami, szczególnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujemy. To święty, który rozumie ludzką walkę, który patrzy na nas bez osądzania, tylko z pragnieniem wzmocnienia nas, ochrony.
Pokazuje nam, że wszystko, co nas spotyka, niezależnie od tego, jak trudne może się wydawać, ma swój cel i może nas uczynić silniejszymi, bliżej tego, czego chcemy. A mając go u swego boku, mamy pewność, że burza minie. Ona zawsze przechodzi. Żaden ból, żadne wyzwanie nie jest wieczne i nawet w najtrudniejszych chwilach uczy nas, że wiara jest kluczem do otwarcia drzwi nadziei. Z każdą modlitwą, z każdą szczerą prośbą święta Juda Tadeusz pomaga nam spojrzeć poza ból, poza strach, aż znajdziemy odwagę, aby iść dalej. Przypomina nam, że życie składa się z nowych początków. Że zawsze czai się nowa szansa, która tylko czeka, aż będziemy mieć dość wiary, aby ją chwycić. Kiedy więc poczujesz się samotny, zaufaj temu wiernemu przyjacielowi. Święty Juda Tadeusz jest gotowy unieść ze sobą część tego ciężaru, gotowy poprowadzić cię z powrotem do nadziei i rzucić nowe światło na twoją drogę, nową możliwość szczęścia i pokoju. Nabożeństwo do świętego Judy Tadeusza. Nabożeństwo do święta Judy Tadeusza to coś, co wykracza poza słowa i rytuały, to głębokie poświęcenie, żywa wiara, która rodzi się w sercu tych, którzy przeszli już przez rozpacz i znaleźli w niej oparcie. Nic dziwnego, że tak wiele osób zwraca się po nią, gdy wszystkie alternatywy wydają się wyczerpane. Ile razy słyszeliśmy historie ludzi, którzy byli u kresu sił, bez wyjścia, bez nadziei, a mimo to widzieli, jak wydarzył się cud. Doniesienia te nie są dziełem przypadku, są dowodem na to, że wstawiennictwo święta Judy Tadeusza działa tam, gdzie wszystko wydaje się niemożliwe, niosąc nić światła dla tych, którzy wierzyli, że są w ciemności. Święty Juda Tadeusz nie jest byle jakim świętym, jest przyjacielem tych, którzy cierpią, tych, którzy dźwigają ciężkie brzemiona, a mimo to nie tracą wiary. Wie, jak to jest walczyć, jak to jest podtrzymywać nadzieję, gdy wydaje się, że świat wokół nas się rozpada. Właśnie dlatego nazywany jest orędownikiem spraw niemożliwych, rozumie ludzki ból jak mało kto. Wie, że czasami potrzebny jest znak, pomoc z góry, aby móc iść dalej. Kiedy ktoś modli się do święta Judy Tadeusza z otwartym sercem, ze szczerością i całkowitym oddaniem, dzieje się coś potężnego. To nie jest tylko prośba rzucona na wiatr, to szczera rozmowa, prośba, która porusza serce tej wyjątkowej świętej. Przyjmuje każde słowo, każdą łzę i zanosi wszystko do Boga, mając pewność, że nasz ból zostanie wysłuchany.
A dostawa? Ach, ta dostawa jest niezbędna. Chodzi o to, żeby wyzbyć się strachu, odłożyć na bok wątpliwości i oddać swój problem w jego ręce, wierząc, że jakoś wszystko się rozwiąże. Wielu podziela tę opinię, że po zwróceniu się o wstawiennictwo święta Judy Tadeusza otacza ich niewytłumaczalny spokój, jak gdyby w tamtej chwili problem nie dotyczył już tylko ich. Dzieje się tak dlatego, że on dźwiga nasze cierpienia, dzieli nasze ciężary i idzie razem z nami. Dla tych, którzy już odczuli cud, jaki potrafi zdziałać święta Juda Tadeusz, nabożeństwo do niego nie jest tylko wiarą, jest prawie jak płomień, który nigdy nie gaśnie. Ten święty, tak bliski udręczonym serkom, staje się stałą obecnością, cichym przypomnieniem, że zawsze czuwa nad nami większa siła. Nie sposób nie wzruszyć się, gdy pomyślimy o wszystkich historiach ludzi, którzy, gdy wydawało się, że wszystko jest stracone, zwrócili się ku temu i znaleźli wyjście, o istnieniu którego nawet nie mieli pojęcia. Święty Judasz Tadeusz jest tym przyjacielem, który pojawia się we właściwym czasie, dokładnie w chwili, gdy jesteśmy na krawędzi przepaści. I bez względu na to, jak duży jest problem lub jak niemożliwy się wydaje, on jest przy nas, gotowy wstawić się, aby dać nam nową szansę, nową nadzieję. Dla niego nie ma czegoś takiego jak niemożliwe. Swoim życiem i poświęceniem uczy nas, że wiara może przenieść każdą górę, że to, co wydawało się nieosiągalne, może stać się rzeczywistością, jeśli mamy odwagę porzucić nasze lęki i zmartwienia. Każdy, kto kiedykolwiek otrzymał łaskę od święta Judy Tadeusza, wie, że tego typu doświadczenie zmienia coś głęboko w nas. Nagle zaczynasz widzieć życie w inny sposób, z większą pewnością siebie, z większą wiarą. Święty Juda staje się tym towarzyszem, którego nosimy w każdej trudnej chwili, któremu ufamy z zamkniętymi oczami. On jest siłą, która napędza nas do dalszego działania, do wstawania po upadku, do szukania siły, o której istnieniu nawet nie wiedzieliśmy. I to zaufanie, to oddanie jest tym, co naprawdę nas z nim łączy, ponieważ prawda jest taka, że święta Juda Tadeusz nie chce tylko pomóc nam w rozwiązywaniu problemów, on chce nas przemienić, sprawić, abyśmy na nowo uwierzyli w życie, w dobroć Bożą, w moc serca pełnego wiary. Dzięki niemu uczymy się, że nie jesteśmy na tej drodze sami, że zawsze jest pomocna dłoń, która chce nas podnieść, wierny przyjaciel, który nas wspiera, rozumie i przyjmuje. Jeśli więc przechodzicie trudny etap, pukacie już do wszystkich drzwi i wydaje się, że nic nie działa, być może nadszedł czas, aby całym sercem zaufać São Judas Tadeu.
Niech ta wiara wypełni Twoją istotę, witając Cię niczym ciepły uścisk, ukojenie dla zmęczonej duszy. Święty Juda Tadeusz jest nie tylko świętym zdesperowanych, ale także świętym powrotów, tym, który daje nam nową szansę, gdy wydaje się, że droga się kończy. Jest świętym nieoczekiwanych drzwi, które otwierają się, gdy straciliśmy nadzieję na znalezienie wyjścia. Wraz z nim znika poczucie samotności, trudności, niezależnie od tego, jak duże mogą być, wydają się być lżejsze. Pomaga nam dostrzec, że poza naszymi problemami jest światło i że nawet najbardziej skomplikowaną sytuację można zmienić. Kiedy mu ufamy, czujemy, jak ta pewność rośnie w nas, jak rozgrzewający płomień, jak miękki balsam, który napełnia nas spokojem i odnawia naszą pewność siebie. Może dzisiaj jest ten dzień, w którym możesz przekazać święta Judy Tadeuszowi to, co cię przytłacza, co nie daje ci spać w nocy. Pozwól mu iść obok siebie, pozwalając sobie uwierzyć, że nie ma rzeczy niemożliwych, że zawsze jest nowy początek. Ponieważ dzięki niemu nawet najtrudniejsze bitwy stają się mniej przerażające, a nadzieja odradza się, niosąc ze sobą nowy sens pójścia naprzód. Jak zaufać święta Judy Tadeuszowi i złożyć swoje sprawy w jego ręce? Modlitwa do święta Judy Tadeusza to coś więcej niż prośba o pomoc. Jest to ćwiczenie wiary. Aby doświadczyć cudu swojej niemożliwej sprawy, musisz otworzyć swoje serce i całkowicie zaufać. Oto kilka kroków, jak wzmocnić tę pewność i znaleźć ulgę, której szukasz. Módl się z wiarą i szczerością. Zwracając się do świętego Judasza Tadeusza, uczyń swoją modlitwę prawdziwym wybuchem, chwilą poddania się. Każde słowo składaj z całą szczerością swego serca, opowiadając mu o swoim bólu, zmartwieniach, a także nadziei, która ci jeszcze pozostała. Nie ukrywaj niczego. Święty Juda Tadeusz jest jak bliski przyjaciel, który nas przyjmuje i rozumie bez osądzania. Porozmawiaj z nim tak, jakbyś otwierał swoją duszę, dzieląc się nie tylko tym, co cię dolega, ale także marzeniami, które wciąż pielęgnujesz, nadzieją, która nalega na przetrwanie. Pozwól sobie poczuć tę głęboką więź, kiedy z nim rozmawiasz. Wyobraź sobie, że święta Juda Tadeusz przyjmuje każde słowo, każde uczucie ze współczuciem i troską kogoś, kto dobrze zna życiowe bitwy. Pokładając przed nim swój ból i nadzieję, nie tylko prosisz o pomoc, pozwalasz sobie poczuć prawdziwe wsparcie, kochającą obecność, która wita wszystko, co niesie twoje serce. Ćwicz wytrwałość. Czasami niemożliwa przyczyna wymaga czegoś więcej niż zwykłej prośby. Potrzebuje wiary, która nie ustaje i która z każdym dniem staje się silniejsza. W takich chwilach zwracajcie się do święta Judy Tadeusza w nieustannej modlitwie, proście całym sercem i pewnością, że On was wysłucha.
Zachowaj ufność, że nawet jeśli odpowiedzi nie przyjdą od razu, nadejdzie odpowiedni czas. To oczekiwanie, choć trudne, jest częścią cudu, umacnia naszą wiarę, uczy ufać planom Bożym i wierzyć, że święta Judasz Tadeusz jest przy nas i wstawia się za nami w każdej chwili. I wierzcie mi, nie zapomina o żadnych rozkazach. Nawet w cichych godzinach działa w naszym imieniu, otwierając niewidzialne ścieżki, przygotowując odpowiedź, która przemieni Twoje życie. Trwajcie mocno, nie poddawajcie się, bo wasza wytrwałość jest próbą wiary, a ta wiara, wspierana przez święta Judę Tadeusza, jest w stanie pokonać każdą przeszkodę. Działaj z wdzięcznością i nadzieją. Jeszcze zanim zobaczysz jakąkolwiek oznakę zmiany, dziękuj z całego serca święta Judy Tadeuszowi. Bądź wdzięczny za jego obecność, za siłę, którą ci daje, abyś mógł kontynuować, i za pokój, który przynosi pośród trudności. Ta wdzięczność, nawet jeśli nie widać jeszcze rezultatów, jest wyrazem zaufania i poświęcenia. Działając w duchu wdzięczności, stwarzasz przestrzeń, aby błogosławieństwa swobodnie napływały do Twojego życia, dzięki czemu święta Juda Tadeusz mógł jeszcze skuteczniej działać na Twoją rzecz. Być wdzięcznym to jak zasiać ziarno nadziei i wiary, wiedząc, że we właściwym czasie to ziarno przyniesie owoc. Będąc wdzięcznym, nie tylko rozpoznajesz moc święta Judy Tadeusza, ale także przygotowujesz swoje serce na przyjęcie odpowiedzi z pokorą i radością, nawet jeśli przyjdą w nieoczekiwany sposób. W ten sposób każdy dzień oczekiwania staje się lżejszy, ponieważ wiesz, że jesteś pod kochającym spojrzeniem świętego, który nigdy nie przestaje służyć swoim wielbicielom. Oczekuj niemożliwego. To, co naprawdę definiuje cud, to to, że pojawia się dokładnie tam, gdzie wszystko wydaje się niemożliwe, gdzie wszystkie wyjścia są zablokowane, a ścieżka wydaje się ciemna. To nieoczekiwane światło świecące w cieniu, odpowiedź, która przychodzi, gdy myśleliśmy, że nie ma już żadnych szans. Zaufanie święta Judy Tadeuszowi podtrzymuje tę nadzieję przy życiu, to wiara w nią, nawet jeśli okoliczności na to wskazują inaczej. To mieć odwagę spojrzeć na niemożliwe i wiedzieć w głębi duszy, że można to pokonać. Ze święta Judą Tadeuszem dowiadujemy się, że siła cudu tkwi w wierze, która opiera się zniechęceniu, w wytrwałości, która trwa nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Potężna modlitwa do świętego Judy Tadeusza z przyczyn niemożliwych. Chwalebny święty Judo Tadeuszu, apostole i wierny sługo Chrystusa, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei. Wiem, że jesteś świętym obrońcą beznadziejnych spraw, wsparciem dla tych, którzy znajdują się w chwilach udręki i cierpienia, oraz pomocą dla tych, którzy nie znajdują rozwiązania na swojej drodze.
Dziś stawiam przed Tobą moją niemożliwą do rozwiązania sprawę, która w oczach ludzkich wydaje się nie mieć rozwiązania, ale którą oddaję w Twoje ręce, całkowicie ufając Twojemu wstawiennictwu u Boga. Mocny i dobry święty, wysłuchaj mojej prośby, wspomnij prośbę i zanieś ją do Pana, prosząc Go o pokój i siłę, aby z odwagą stawiać czoła każdemu dniu. Pomóż mi nieść ten krzyż, zachować wiarę nawet w chwilach ciemności i patrzeć ponad trudnościami, mając pewność, że nie jestem sam. Wiem, że z Twoją pomocą moje zaufanie zostanie nagrodzone, a moje serce znajdzie ukojenie pośród burz. Święty Judo Tadeuszu, daj mi cierpliwość czekania na czas Boży i mądrość, abym mógł zrozumieć wolę Bożą w moim życiu. Pozwól mi widzieć każdy pojawiający się znak nadziei, każde małe zwycięstwo, które przybliża mnie do mojej łaski. A gdy czekam, wzmocnij mnie, prowadź i chroń od wszelkiego zła, abym mógł pozostać wierny woli Pana, nawet w obliczu wyzwań. Proszę Cię, chwalebny święty Judo Tadeuszu, z całej szczerości duszy o wstawiennictwo za mną i modlitwę do Pana, abym za Twoim wstawiennictwem uzyskała błogosławieństwo, którego tak bardzo potrzebuję. Niech moja wiara zostanie odnowiona, niech moje serce zostanie oczyszczone i abym wkrótce mógł być świadkiem cudu, na który tak liczę. Tobie powierzam tę niemożliwą sprawę, ufam bowiem Twojej miłości i Twojej wierności. Amen. Oddaj dziś swoją sprawę święta Judy Tadeuszowi. Jeśli czujesz się uwięziony, bez wyjścia, z poczuciem, że próbowałeś już wszystkiego i nic nie działa, to czas naprawdę zaufać święta Judy Tadeuszowi. Nie myśl, że twoja sprawa jest zbyt niemożliwa lub że twoja prośba jest zbyt trudna. Święty Juda Tadeusz jest znany właśnie z tego powodu. Jest świętym spraw, których nikt inny nie jest w stanie rozwiązać, sytuacji, które wydają się nie mieć powrotu. To do niego zwracamy się, gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte, a jednak potrafi otworzyć drogę. Daj mu tę niemożliwą prośbę, to zmartwienie, które nie pozwala ci zasnąć w nocy i sprawia, że twoje serce tonie. Rozmawiaj z nim tak, jakbyś rozmawiał z bliskim przyjacielem, opowiadając mu każdy szczegół, każde uczucie. Nie bój się otworzyć, pokazać mu, co tak naprawdę kryje się w twoim sercu. Święty Juda Tadeusz rozumie naszą udrękę, wie, jak to jest przeżywać chwilę rozpaczy i jest gotowy razem z wami dźwigać ten ciężar, przedstawiać Panu wasze potrzeby i troski.
Pozwól mu za to wszystko Bogu w Twoim imieniu. Naprawdę poddaj się z otwartym sercem i bądź gotowy na przyjęcie boskich odpowiedzi, które wniesie to do Twojego życia. Być może odpowiedzi te przychodzą w sposób, jakiego się nie spodziewasz, ale pamiętaj, Bóg działa w tajemniczy sposób, a święta Juda Tadeusz jest jego wiernym orędownikiem, tym, który stoi między nami a Bogiem, aby nieść tak bardzo potrzebną pomoc. Cuda zdarzają się każdego dnia, zwłaszcza tym, którzy szczerze wierzą i ufają. A ufając święta Judy Tadeuszowi, zasiewasz ziarno nadziei, prawdziwej wiary. Stopniowo zobaczysz, że ta pewność rośnie, a wraz z nią pewność, że twoja niemożliwa przyczyna może rzeczywiście stać się możliwa. Przemienił już wiele istnień ludzkich, wniósł światło w wiele dotkniętych serc i może zrobić to samo dla ciebie. Nie musisz więc dźwigać tego ciężaru sam. Choć może się to wydawać ciężkie, masz kogoś u swego boku, gotowego zmniejszyć ciężar i przywrócić nadzieję twojemu sercu. Pozwól, aby święta Juda Tadeusz wkroczył w twoje życie, pozwól sobie uwierzyć, że cuda są możliwe. Zaufaj, nawet jeśli sprawy wydają się trudne, nawet jeśli odpowiedzi jeszcze się nie pojawiły. Jest tym wiernym przyjacielem, który zna nasze bóle, rozumie nasze ograniczenia i wie, jak czasami wszystko wydaje się się rozpadać. I nie ocenia, nie krytykuje, po prostu wyciąga do nas rękę, otacza swoją obecnością pokoju i pokazuje, że z wiarą i zaufaniem nie ma problemu zbyt dużego, nie ma bólu, którego by nie mógł noś ze sobą. Uwierz, nie jesteś sam. Święty Judasz Tadeusz widział wiele udręczonych serc takich jak twoje, widział wiele istnień, które potrzebowały cudu i nigdy nie zawiódł. On jest tu i teraz, czekając, aż porzucisz swoje lęki, wątpliwości i zaufanie. Jest to ufność, która nie wypływa z logicznych wyjaśnień, ale z prawdziwego poddania się, które mówi: wierzę, święty Judo Tadeuszu, że jesteś przy mnie, że zaniesiesz moją prośbę do Pana i że razem zobaczymy zwycięstwo. Pozwól sobie poczuć tę kochającą obecność. Kiedy wszystko wydaje się ciemne, pamiętaj, że On tam jest i jest światłem, które cię prowadzi. On nie tylko przynosi rozwiązanie, ale także odnawia twoją wiarę, napełnia twoje serce pokojem i daje siłę do dalszego działania. Ze święta Judą Tadeuszem masz prawdziwego towarzysza, przyjaciela, który cię nigdy nie opuszcza, który przypomina nam, że Bóg jest zawsze gotowy dać nam nową szansę, nową nadzieję. Zaufaj, poddaj się i pozwól Mu pokazać, że żadne marzenie nie jest zbyt wielkie i żadna sprawa nie jest niemożliwa, jeśli dajemy to z serca. Na zakończenie chciałbym zostawić specjalną wiadomość tym z Was, którzy obejrzeli ten film.
Jeśli dzisiaj czujecie, że brakuje wam sił, jeśli stoicie przed sprawą, która wydaje się niemożliwa do rozwiązania, wiedzcie, że święta Juda Tadeusz jest wiernym przyjacielem, potężnym orędownikiem i zawsze gotowym wysłuchać waszego serca. Wiara w święta Judę Tadeusza to nie tylko wiara w cuda, ale doświadczenie poddania się, zaufania i nadziei, która rośnie nawet pośród życiowych burz.